Witamy Państwa bardzo serdecznie w portalu księgarskim. Przed Państwem redaktor naczelny Gabriel Leonard Kamiński oraz ja, jego skromna pomocniczka Agnieszka Grzegorzewska. Powiemy Państwu dzisiaj troszeczkę o tym, jak wyglądają kulisy pracy portalu księgarskiego. Macie okazję zajrzeć troszkę właśnie za kulisy tego, co dzieje się na naszej stronie. Na początek ja opowiem może o tym, co właśnie w tej chwili czytam. Jestem mniej więcej już tak pod koniec takiej bardzo ciekawej amerykańskiej książki Johna Greena dla młodzieży Papierowe miasta. To jest podobno książka bestsellerowa, absolutnie bardzo dobrze się sprzedająca w Stanach Zjednoczonych, dlatego właśnie chciałam sprawdzić, co też w tych Stanach znowu wymyślili dla młodzieży tym razem. Nie mam jakiegoś wielkiego zaufania do list bestsellerów, ale trzeba przyznać, że John Green tutaj naprawdę bardzo ciekawie prowadzi tę akcję. Myślę, że Amerykanie też mają to do siebie, że oni potrafią naprawdę dobrze opowiadać historię. Potrafią prostym językiem, bez jakichś takich zawirowań zbędnych opowiedzieć ciekawą, ciekawą historię. I cóż, są takie stałe motywy, które <laughs> niestety znamy wszystkich z lepszych lub gorszych amerykańskich filmów dla młodzieży, czyli przeżycia rodem z high school amerykańskiego, gdzie oczywiście musi być grupa uprzywilejowanych, popularnych nastolatków, grupa tych, którzy są nieco mniej popularni. Ale jest też historia Margot Roth Spiegelberg, która jest takim Margot Roth Spiegelman, która jest taką postacią, która spaja całą tę książkę. To jest dziewczyna, która jest taką troszeczkę mityczną postacią, w której jest zakochany nasz główny bohater, czyli Quentin. I ona znika w pewnym momencie, bardzo zresztą szybko. Ona znika i cała fabuła właściwie opiera się na poszukiwaniach tej dziewczyny. Ona ma to do siebie, że jest taką dziewczyną zagadką, którą próbuje nasz bohater rozwiązać. No i jestem bardzo ciekawa, jak to się wszystko zakończy. Na razie jestem w takim kulminacyjnym momencie i bardzo jestem ciekawa, co będzie dalej. Przeczytam Wam fragment tej książki, bo myślę, że warto zobaczyć właśnie, w jaki sposób John Green prowadzi tę książkę. Osobiście widzę to tak. Każdemu przydarza się jakiś cud. Umówmy się, że prawdopodobnie nigdy nie trafi we mnie piorun, nie zdobędę Nagrody Nobla, nie zostanę dyktatorem niewielkiego państwa na jednej z wysp Pacyfiku, nie zapadnę na nieuleczalny nowotwór ucha, ani nie ulegnę spontanicznemu samozapłonowi. <laughs> Jeśli jednak wziąć pod uwagę wszelkie nieprawdopodobne historie, zapewne okaże się, że przynajmniej jedna z nich przytrafi się każdemu. Mogłem zobaczyć deszcz żab, mogłem postawić nogę na Marsie, mogłem zostać pożarty przez wieloryba, mogłem ożenić się z królową Anglii albo przetrwać kilka miesięcy na morzu. Jednak mój cud był inny. Moim cudem było to, że spośród wszystkich domów na wszystkich osiedlach mieszkaniowych w całym stanie Floryda zamieszkałem w domu w sąsiedztwie Margot Roth Spiegelman. Dla mnie jeszcze taką ciekawostką powiem na koniec, jeśli chodzi o autora tej książki, który teraz robi całkiem dużą karierę właśnie w Stanach Zjednoczonych i myślę, że wkrótce też na świecie, bo raz, że jego książki są tłumaczone bardzo szeroko, a dwa, że też już są wykupione prawa do niektórych jego książek na ekranizację. Ale bardzo ciekawe jest to, że on prowadzi wideobloga. I ten wideoblog jest też bardzo popularny, ale co ciekawe, to jest taki bardzo zabawna konwencja tego wideobloga. I bardzo chciałabym zobaczyć polskich autorów kiedyś prowadzących wideoblogi, w których właśnie dzielą się ze swoimi czytelnikami tym, co przeżywają aktualnie. Mam nadzieję, że kiedyś doczekam takiego momentu. Na razie pozostaje nam cieszyć się tym, co wymyślili już Amerykanie i cóż, oczekiwać przyszłości. A ty co tam czytasz, Gabrielu?
A ja ci powiem, że ja tą Margot widziałem, ale na molo w Sopocie, ale to nie wiem, czy ona, ale bardzo możliwe, że to podobna do niej dziewczyna.
Widzę, że ty masz bardziej takie drastyczne klimaty.
A ja...
Armageddon tutaj.
Tak, no właśnie dziwny tytuł, proszę Państwa. Armageddon, czyli niepoprawna historia II wojny światowej. Powiem szczerze, nastawiałem się na jakiś super demaskatorską książkę, gdzie facet obala wszystkie mity dotyczące II wojny światowej, a okazuje się, że Amerykanie oczywiście umieją opowiadać, on tak samo, ale jest to jakby pewne rzeczy są tu dla mnie znane, przynajmniej dla mnie, nie wiem jak będzie to z innymi czytelnikami tej książki.
Niepoprawna, czyli zgadza się, wszystko pasuje do ciebie jak najbardziej.
Trochę mnie Clive Ponting rozczarował pod tym względem, ponieważ to, że nas sprzedali w Jałcie, to, że Polska się wykrwawiła i że powstanie warszawskie było na rękę i Stalinowi, i Hitlerowi, to wiemy. Myślałem, że powie trochę więcej o różnych zakulisowych grach wywiadów amerykańskiego, brytyjskiego, radzieckiego, czy też polskiego, ale nie dowiedziałem się nic o na przykład kulisach śmierci generała Sikorskiego. Nie dowiedziałem się, dlaczego Stalin wypuścił armię generała Andersa przez granicę irańską, przepuścił i pozwolił im wyjść z...
Mhm. Czyli ten Armageddon już właściwie był. To nie jest żadna przyszłość.
Tak, że nie, no po prostu Armageddon w sensie zniszczeń, tak? Pisze o ogromnych zniszczeniach, o dywanowych nalotach, o pożarze Drezna, o bombie rzuconej na Nagasaki, o
Mhm.
No, gigantycznych ofiarach wśród ludności cywilnej, że jest to wojna na wyniszczenie, o czym oczywiście z podręczników wiemy, przynajmniej z jakieś tam podstawowe fakty, ale chodzi ogólnie o tym, że nie ma wśród mocarstw światowych czy państw solidarności nawet w obliczu takiego konfliktu jak II wojna światowa. Wszystko było ładnie przed nami pokazywane na filmach, a tak naprawdę za kulisami trwały podchody. Amerykanie podstawiali nogę Anglikom, Anglicy podstawiali nogę Amerykanom, a Rosjanie to wszystko wykorzystali i zajęli pół Europy Środkowej i zrobili swoją strefę buforową, której pilnowali, jak wiemy, do 1989 roku. Później już nie mieli na to ani sił, ani środków. Clive Ponting nie jest tutaj pisarzem, który obala pewne mity, pokazuje tylko konsekwencje pewnych działań, które miały miejsce już w 1939 roku, czyli tak naprawdę pozwolenie na zbrojenie Niemiec, pożyczki amerykańskie, również pożyczki z banków amerykańskich, którymi zarządzali Żydzi, a później Niemcy zrobili tym Żydom hekatombę w całej Europie i do dzisiaj no, Żydzi nie mogą się z tym uporać, ponieważ oni się jeszcze jakby tutaj nie dokonali takiej ekspiacji jak Rosjanie w osobach dysydentów, czy to Bukowskiego, czy Sołżenicyna, czy też Politkowskiej, która ujawniała skandale związane z Rosją i dziejące się w Rosji. My takiej tutaj ze strony Amerykanina Clive'a Pontinga nie otrzymamy, ale za to otrzymamy kawał solidnej książki historycznej na temat II wojny światowej, która ujawnia no, słabość z jednej strony aliantów, z drugiej strony znakomitą organizację niemiecką, niemieckiej machiny wojennej i pewnie to dla niektórych będzie niespodzianką, że tak naprawdę gdyby nie targi, też kłótnie głównych koalicjantów, to wojna trwałaby przynajmniej o rok krócej, jak nie półtora, ale okazuje się, że nie tylko, że nie liczy się tylko siła sprzętu materialna, też przewaga wielkiej USA, ale również właśnie opanowana do perfekcji taktyka wojenna, którą Niemcy aż do 1945 roku, do maja stosowali wobec dwóch frontów otaczających je z każdej strony, frontu wschodniego i frontu zachodniego.
Mhm. Mhm.
Także warto nawet z tej strony popatrzeć na tę książkę.
Dobrze, to na pewno dla każdego miłośnika historii to jest taki łakomy kąsek i na pewno Się zainteresują. Zanim ty jeszcze opowiesz o innych mrocznych historiach, bo tutaj widzę, że masz kolejną książkę w takim klimacie Zabić komendanta, tutaj pewnie znowu jakaś ciężka <laughs> sprawa, ciężki kaliber. To ja jeszcze opowiem o takiej książce, może troszkę bardziej sympatycznej. Dom wydawniczy Rebis, który specjalizuje się właściwie też w książkach historycznych i książkach może takich thrillerach, kryminałach i tego typu gatunkach. Wydaje też od czasu do czasu książki takie bardziej dla kobiet, literaturę kobiecą. No i to jest doskonały przykład tego, widać piękną, romantyczną okładkę z właśnie jakimś rumiankiem czy stokrotką i taką bardzo zwiewną czcionką Lista marzeń. Ta książka już jest w tej chwili zrecenzowana na portalu księgarskim, także nie będę może dużo o niej opowiadać. Warto na pewno przeczytać recenzję, warto też zajrzeć do tej książki. Chociaż przyznam szczerze, że nie jest to jakaś wybitna literatura. Jest to takie czytadło akurat właśnie na koniec lata, początek jesieni. Jeśli chcecie się oderwać, chcecie lekkiej lektury, która przyniesie was troszeczkę inny świat, bo tutaj mamy takie wyższe sfery właśnie akcja dzieje się w Chicago, więc znowu Stany Zjednoczone jakoś tak przyczepiły się do mnie, widać w tym akurat odcinku naszych pogadanek te Stany Zjednoczone. I tutaj taka bardzo bogata dziewczyna z bardzo bogatej rodziny ma otrzymać spadek od swojej mamy. Natomiast mama w swoim testamencie zawarła kilka warunków, właściwie nawet kilkanaście warunków, które musi bohaterka spełnić, żeby ten spadek otrzymać. Nie są to proste rzeczy, powiem tylko. Naprawdę musi się napracować, musi zmienić swoje życie właściwie od podstaw. No i na szczęście okazuje się, że mama wiedziała lepiej, więc jest taki ogólnożyciowy wniosek, słuchajcie się zawsze mamusi, mamusia zawsze ma rację. Teraz możesz, Gabiś, jeszcze opowiedzieć o mrocznych klimatach.
A jeśli nie, to idźcie do tatusia i spytajcie, czy mamusia ma rację. Jeśli tatuś powie, że tak, to już niestety nie ma innej instancji, jak tylko przyznać jej rację. Ja też mam swoją listę marzeń, proszę Państwa, moją mość.
No jeszcze jest teściowa, możecie jeszcze za teściową, jak macie, to ona na pewno ma rację, 100%.
Tak, dokładnie. Ona jest nieomylna. Tak, jest oczywiście.
Nie ma szans, żeby się pomyliła.
Nie ma odwołania. Ja mam też swoją taką listę marzeń. Na pierwszym jej punkcie jest to, żeby Polacy zaczęli dyskutować o książkach, nie tylko czytać, nie tylko żeby je czytali, ale także pisali o nich, starali się opowiadać, dyskutować między sobą, bo na spotkaniach autorskich, na których bywam, ostatnio była prezentacja pani, która pisze dla dzieci, pani Boże, nazwisko mi wyleciało, pani Andrzejewska, a tak, pani Iwona Andrzejewska, która wydaje książki w Wydawnictwie Świętego Pawła dla młodzieży, Pamiętnik nastolatki, taka seria, i na tym spotkaniu było niestety tylko 8 osób, z tym tylko dwie nastolatki, a reszta to byli starzy wyjadacze, tacy jak ja, jak prowadzący Jacek Inglot, pisarz i jej chyba mąż albo znajomy, który robił zdjęcia.
Autorka książek dla dzieci.
I
Możecie dyskutować w komentarzach pod tym filmikiem. Na pewno Gabriela marzenie zostanie spełnione dzięki temu, jeśli będzie dyskusja na poważnym poziomie o książkach.
no właśnie, zapraszamy
Polecamy.
do dyskusji i do komentowania, do wyrażenia głośno swojej opinii. Nie wstydźcie się tego. Nawet jeśli uważacie, że niewiele macie do powiedzenia, to może się okazać, że to, co napiszecie, czy też to, co skomentujecie, będzie tego warte i że bez tego ta wiadomość nie byłaby pełna do końca.
Na pewno docenimy.
Także zachęcamy dużo odwagi i samo realizacji we własnych marzeniach, właśnie w realizacji własnej listy marzeń.
Tak jest.
Ok, dziękujemy.
Czyli o zabijaniu dzisiaj już nie będzie.
Nie.
<laughs> Pozabijamy następnym razem. Dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy.